Generalnie rzecz biorąc, wiatru nie ma, Piotruś, także
Mogę?
możesz... Ster... Te głośniki sobie zaci zaciśnij.
Mam zaciśnięte.
Raz, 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 wszystko dobrze słychać, okej.
Od śmigła.
I tak jak na jedynce normalnie ten. Ręce do przodu, dokładnie, tak, tam nie masz żadnego luzu. To dajesz. Ręce do góry. Okej, przyhamuj. Prawa ręka, prawa ręka, prawa ręka. Jedź, leć, leć, leć. Kurwa, Piotrek, leć. Dobra i dobrze, wszystko dobrze. Jedź, gazu dodaj. Gazu! Dobra, i rączki do góry. Nie, nie zastanawiaj się. Jak jesteś w powietrzu, to, to nie odpuszczamy gazu. Popatrz, w którym momencie zabierają sterówki. Popatrz, w którym momencie sterówki ci zabierają. I tutaj ciało też działa. Jak się przychylasz, to, to lepiej leci. I prosto. Bardzo ładnie. Tylko daj gazu. Idź trochę wyżej. Idź wyżej. Piotruś, gazu. Piotrek, gazu. Idź wyżej.
No nie słyszę.
Słyszy, boi się, kurde. Piotrek, dodaj gazu i wleź wyżej. O właśnie, pięknie. Decyzyjność była straszna.
Ja pierdzielę i się bałem.
<laughs> Jakby to odpuścił, to,
To by było gorzej.
to bym sobie musiał kupić nowe skrzydło. A teraz, Piotruś, jak sobie zakręcisz, to wypłasz zakręt tak, że tylko gazu lekko oddajesz pod wiatr. Tak? I jak będziesz nad ziemią, to lekko dodajesz gazu i jedziesz sobie dalej, tak? Ale nie wchodź już tak wysoko. Nie wchodź tak wysoko. I ciała, przechyl się mocno. To krowa jest.
Co?
No to, to normalnie ciałem, jak się wychylisz, to działa inaczej.
Jakiego ciała? Na trajce? Na trajce ciała?
Normalnie, przecież ja zawsze latam z ciałem. Poważnie. Ty, tylko nogę jeszcze daję w drugą stronę, żeby nawyki samolotu, kurde, sobie ten...
No dobra. Być może, ale to nigdy kurwa nie działało, ja próbowałem.
Nie, u mnie działa normalnie. Tutaj masz taki luz, że po prostu się normalnie tak mogę wychylić za, za taśmę.
Tylko daj, daj bardziej w prawo, tak żebyś był pod wiatr, tak? Daj bardziej w prawo, zrób ósemkę w prawo. Piotruś prawa, wiatr masz z lewej. Jeszcze tak leć, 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 leć. Nikogo nie ma, kurde, mgła jest. Dobra, i teraz daj w lewo na nas. W lewo na nas. I tak to ustabilizuj, żeby tylko ga- gazem operować delikatnie i schodzić sobie w dół. On sobie tak będzie pyrkał. I tak się ustaw. I pyrkaj sobie w dół, tak żeby pojechać, wtedy dodasz gazu i pojedziesz dalej. Normalne touch and go będzie. I teraz delikatnie odpuszczasz gaz. Odpuszczaj gaz, odpuszczaj gaz. Już odpuszczaj gaz, nie czekaj. Nie czekaj. Piotrek, gazu oddaj. Oddaj gazu, masz to wcześniej zrobić, a nie przy mnie. Tu masz już przejechać. Dobrze, pięknie. Pięknie. Nie zaciągaj go za mocno, tak jak ty to lubisz. Teraz lekko gazu dodajesz. Pięknie. I jedź sobie, i jedź. Spokojnie. A ty kurde, miałeś tu dojechać. Dobra, to już leć, to już leć. Bardzo ładnie. A następnym razem z dwieście metrów poleć, do, znaczy pojedź, dobra? No kurde, jak prawdziwy pilot, no. E, no bez sterówki, no proszę pana. Na skursie jesteś, chłopie, możesz robić to, co ci każę. Dobra, to teraz już spokój. Rób co, co chcesz.